Dzień dobry Państwu, witam moich drogich widzów. Zapraszam na kolejny odcinek. Dzisiaj piękna pogoda. Można będzie trochę popracować na działce. No, mamy też do załatwienia kilka spraw. Trzeba jechać do sklepu elektrycznego, yy, kupić rozdzielnicę, kupić peszel. Także wszystko to będziemy dzisiaj razem robić. Zapraszam na odcinek. No i zachęcam również od razu na wstępie do subskrypcji kanału. Ci, którzy dopiero tutaj trafili. No i dodawania łapek w górę. Także zaczynamy kolejny odcinek. Widzimy się już na działce. No dobra, ja już jestem na miejscu. Zdążyłem już sobie podlać roślinki, bo wczoraj jakoś nie było komu przyjechać. W planach jest zabrać przyczepkę i załatwić takie sprawy jak rury kanalizacyjne, które będą tutaj rozkładane. No i peszel, może też od razu przewód elektryczny, który będzie tutaj prowadził stąd, z domu, do tamtej szafeczki elektrycznej. Także zaraz zmierzę sobie dokładnie, jaka jest długość potrzebna. No i jedziemy na zakupy. Dobra, wymierzyłem sobie, że tutaj od szafeczki do miejsca, w którym będzie rozdzielnia w domu, potrzebuję około dwadzieścia metrów peszla i kabla. No, weźmiemy dwadzieścia jeden z zapasem. Także o, sprzęt przygotowany, jesteśmy gotowi do drogi. Lecimy na zakupy do hurtowni. O, dobra, jestem na miejscu. Sklepik elektryczny. Ruszam na zakupy. Zaraz się okaże, czy można tam coś nagrać w środku. Dobra, jest kupiony peszel i przewód. Rozdzielnicy niestety nie udało się kupić. Nie mają w stanie.
No. Okazuje się, że cztery razy, trzy razy osiemnaście rozdzielnica, taka jak potrzebujemy, no to jest tylko gdzieś tam na zamówienie i nie wiadomo ile się czeka i cena jest jakaś dużo, dużo gorsza niż były na internecie. A na miejscu no to mają jakieś takie tandety plastikowe albo trzy razy dwanaście, czyli za małe. Tak więc no trzeba będzie zamówić z internetu, niech przyślą kurierem i będzie z głowy. Dobra, ruszam dalej. No ja już dojeżdżam prawie na miejsce. Jadę teraz do hurtowni yy, takiej hydrauliczno-instalacyjnej. Będę chciał tutaj kupić yy, rurę wodną, którą trzeba będzie przełożyć pod ławą. No i te rurki kanalizacyjne, które już tam pójdą jakby w, w ziemię przed, przed tym, przed wylewaniem chudego betonu. To co będzie w posadzkach, czyli te leżaki kanalizacyjne. No, zaraz będę na miejscu. Tutaj nie bardzo chcę nagrywać w środku, bo nie wiem, tutaj ludzie chyba nie będą za bardzo zadowoleni z takich nagrań. Także pokażę, jak już będę, jak już wyjdę i jak kupię. Wtedy pokażę, co kupiłem. Będziemy razem rozpakowywać. Idę. Dobra, już wyszedłem. Mam zamówione. Cała lista rzeczy, które będziemy lada dzień potrzebować. Znajoma hurtownia, także nie brałem faktury. Wzięte tylko na wuzetkę. Eee, no i co tam pójdzie, to pójdzie. Co będzie brakować, to dobiorę. Co będzie za dużo, to zwrócę. Zaraz pan będzie mi wydawał. Jestem z powrotem. I tak wyglądają nasze zakupy. Rury dwumetrowe, sto sześćdziesiąt, metrowe pięćdziesiąt, półmetrowe trzysta piętnaście, holany, te trójniki, różne kąty z odejściami. Też trójnik redukcyjny, o mamy. Tam cały worek. Także zakupy zrobione. Trzeba rozpakować i coś porobić.
Pora brać się do roboty. Tak jest. Moje ulubione narzędzie. Idzie w ruch. Padelek. I działamy. Co nie, Wera? To jest. O kurczę, ile gliny nawalone. Aż się przykleja do szpodelka. A szczęście tutaj za głęboko nie trzeba tego kopać, bo jeszcze pójdzie obsypka. No ale tutaj będziemy zaraz wiercić dziurę. Oj, trochę wieje wiatr, to pewnie słabo będziemy słychać. No ale dobra. Wykopałem już sobie tutaj taki rowek. Będzie tutaj zaraz robiony kranik. Jeszcze najpierw zajmę się przerobieniem tutaj w piwnicy tego wyjścia, bo trzeba się tego pozbyć. Zrobić odejście, tutaj dziurę w ścianie, no i wyjście na podwórko. Także dobra, działamy. Dobra, mamy narzędzia. Idziemy najpierw rozkręcać. Tutaj już przygotowałem sobie rurkę, którą będzie dochodziła woda z piwnicy do kraniku zewnętrznego. Mhm. O, dobra. O! No, w wężu jeszcze trochę wody było. Tutaj sobie niech ścieknie. Reszta i z głowy. Okej. Dobra, trzeba porozkręcać. Mhm.
Trochę archaiczny mam tutaj klucz. Też działa, nadal działa i się przydaje w takich robotach. Tutaj było uszczelnione tym sznurem. Powiem wam, że to jest słabe. Wywiercimy sobie otwór, a następnie wykujemy takim oto dłutkiem resztę.
To już kuć to chyba będziemy od środka, bo tutaj słabe troszkę jest dojście. O, bierzemy przedłużaczek i działamy. Dobra, mamy dziurkę. No to teraz trzeba podkuć. Dziurkę robię troszeczkę większą, bo tą rurkę chcę przerzucić przez jeszcze osłonową rurkę zwykłą P C V pięćdziesiąt kanalizacyjną. Gdzieś tu, o, mam taką krótką, żeby, no żeby było prawidłowo i żeby nic się tam nigdy nie stało, żeby się nie przedziurawiło. O, jeszcze troszeczkę brakuje. Minimalnie. Zobaczmy. O, elegancko. Potem tutaj sobie to wszystko uszczelnimy fajnie. Tym specjalnym klejem, szlamem tym tak zwanym.
Naprostujemy i ładujemy w dziurę. O. Tutaj będzie sobie szło takim łukiem delikatnym, a na końcu damy kolanko. O, jeszcze sobie dokopię tutaj kawałek. Zaraz będziemy działać dalej. Są nożyczki. O, tam trzeba jeszcze poprawić, bo wyciągnąłem. Już trochę tutaj, żeby ten kąt był taki lepszy. O. O. Dobra. Od kogo ja się takiej roboty nauczyłem? Hmm. Paweł. Pozdrowienia. Od ciebie miałem dobrą szkołę. Co prawda na trochę innym kolorze rur. Ale teraz człowiek wie, jak co się robi. Także dzięki. I pozdrawiam cię serdecznie. Bo mam nadzieję, że oglądasz moje filmy. Dobra. Zamontujemy kolanko. No. A w sumie trochę za dużo nawet uciąłem. To tam sobie cofniemy później. Będzie większa nadwyżka w środku. O. Dobra. I kranik zrobimy na wysokości gdzieś takiej.
Dobrze, że dzisiaj słoneczko ładne, to się ładnie rura prostuje. A nie będzie jakiś banan. O, już prawie, prawie prosta. Te rury są strasznie delikatne, trzeba uważać, żeby nie przełamać. No bo wtedy niestety szmelc. Dobra, skręcimy kolanko. O, wracam z powrotem, telefon dzwonił. Dobra, działamy tutaj z połączeniem tego, bo trzeba robić test, czy działa kranik. Najważniejsza sprawa. Tutaj. Tak. Dzwonili przed chwilą z tartaku, że jutro z rana przywiozą deski. Koło ósmej rano. Także doskonała wiadomość. Jutro już piątek. Mam nadzieję, że może w sobotę uda się rozpocząć budowę. Zobaczymy. Dobra. Tak. Tu będzie jeszcze tak. O.
I będzie jeszcze, o tak, dobra. Połączymy sobie gwint na razie. Powiem wam, że agregat ten Hondy to jest naprawdę mistrzostwo świata. Taki cichutki, pali od pierwszego zawsze. Rewelacyjny, no. Wiadomo, skąd bierze się taka cena. No dobra, zobaczymy, co ja tutaj narobiłem. Tak, tutaj zamknięte, tutaj otwarte. No, ciekawy jestem. Oho, nabija. Kapie nam tutaj na połączeniu jednym, ale nabiło sześć barów i pompa się wyłączyła. No, trzeba poprawić to połączenie. Tutaj mamy do jak niskiego może spaść, a tutaj do jak wysokiego ma bić. Załóżmy, nastawimy cztery bary. Hmm. No i teraz będzie. No i trzyma ciśnienie pięć i pół.
Fajnie. Mogę sobie teraz zakręcać kranik. Dobra, trzeba sprawdzić na przecieki. Czy nigdzie więcej nie ma. Tutaj sucho. Tutaj sucho. Tylko tutaj z tego połączenia kapie za mało teflonu. No i zobaczymy, czy jeszcze gdzieś coś nie kapie. Tutaj sucho. Dobrze. A tutaj nie ma połączeń. Także tutaj na pewno jest sucho. Jeszcze zrobimy próbę. Odkręcimy sobie kran i zobaczymy, czy pompa się włączy. Oho. Słychać po agregacie, że się włączyła. A, działa. No to rewelacja, usprawniłem sobie trochę życie. I co tutaj mamy nabite? sześć i dwa. Trzeba troszeczkę obniżyć górne ciśnienie do trzech. Po co nam bić sześć w te rurki? A dolne dwa przecinek dwa. No i w momencie jak odkręcam kran, ciśnienie rośnie. Dobra, ciekawe, czy ten sprzęcik zapamięta ciśnienia, jak wyłączę go z prądu. Mhm. trzy, a tu dwa i dwa. O, pamięta. No to rewelacja. Dobrze, to tylko muszę poprawić to jedno połączenie o tutaj.
No i świetnie, mamy to. Dobra. To na dzisiaj by było tyle z mojej roboty na działce. Bo już późno, także będę się też zbierał do domu. Dzięki serdeczne za oglądanie. No i pozdrawiam. Do następnego razu, do następnego odcinka. Już mam nadzieję, że w kolejnym odcinku spotkamy się już na wykopach na, na dom, w których już będziemy. Przyjedzie koparka i będzie kopała na fundamenty, będzie kopała tutaj na zejście. Że no, mam taką nadzieję, że to już lada dzień. Także dzięki za oglądanie. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się, cześć, pa.